Dzień dobry kochani, przychodzę do Was z Kaszub. Przed chwilką nagrywałam bardzo fajny film właśnie o duchowości, jak ja rozumiem duchowość, jak ja ją interpretuję, co to dla mnie znaczy. A teraz czas na kolejną wenę, na kolejne natchnienie. Płyniemy. To, z czym do Was dzisiaj przychodzę, to przede wszystkim z tym, jak łatwo pozbyć się lęku. I to jest, kochani, odkrycie w sumie dzięki moim doświadczeniom, które ja miałam w swoim życiu, ponieważ ja kiedyś przez jakiś czas też potrzebowałam być poprowadzona w pewnych tematach. Ale ja naprawdę powiem Wam, że już teraz podchodzę do życia, do tak zwanych problemów na takiej zasadzie, że wow, zaraz coś nowego będę mogła przekazać, bo zazwyczaj jest tak, że ja Wam przekazuję wiedzę, którą na podstawie moich doświadczeń, tak, które ja miałam w swoim życiu, te doświadczenia zostały uzdrowione, uwolnione, tak? I ja wtedy się dzielę. I wtedy jest to właśnie natchnienie, jest też ta wewnętrzna zgoda do przekazywania wiedzy. Czasami się tak śmieję, że chyba naprawdę, słuchajcie, ja jestem takim <laughs> trochę królikiem doświadczalnym tutaj, takim testerem, co jest bardzo możliwe, że tak właśnie to jest. I ja już teraz powiem Wam, że naprawdę inaczej podchodzę do problemów, do lęku, do tych wszystkich takich, wiecie, z pozoru bardzo trudnych <laughs> doświadczeń. I to nie oznacza, że ja nie mam problemów, to nie oznacza, że mnie nic nie stresuje, że wszystko jest okej. Nie, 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 wcale tak nie jest. Ale prawdą jest, że szybciej opanowuję pewne stany, które kiedyś na przykład bardzo dużo czasu mi zajmowały i nie dawały mi możliwości jakby wejścia wyżej w swoim życiu. Bo długo na przykład stałam w miejscu, tak? Lęk na przykład, brak pewności siebie, był pewnego rodzaju kotwicą, która powodowała, że ja nie mogłam płynąć, tak? Więc w bardzo prosty sposób, wiecie, powiem wprost, już nie owijając w bawełnę. Lęk wynika z Twoich doświadczeń. Zerwał się wiatr, więc energia już się transformuje. Kochani, wszyscy, co słuchają to nagranie, już przechodzą transformację, bo wiatr ma moc transformacji. Pozwolę sobie w tym być przez chwilę. Pięknie. Lęk powstaje w wyniku doświadczeń. Te doświadczenia zazwyczaj są trudne. Jeżeli na czas nikt nam nie pomoże, nie pomoże nam przepracować pewnych aspektów, nie pomoże nam przepracować pewnych tematów, to my w tym lęku się zapętlamy. My się w nim po prostu zawijamy. Jesteśmy jak w kokonie. I ten lęk powoduje, że oczywiście podejmujemy decyzje bardzo takie z dużą dozą ostrożności. Takie decyzje zachowawcze. Jest to pewnego rodzaju mechanizm obronny. Czasami bywa tak, że w ogóle nie podejmujemy tych decyzji, bo mamy pewien wzór zapisany w naszym mózgu, że podjęcie decyzji wiąże się z właśnie czymś nieprzyjemnym. Więc w zależności od tego, jakie miałeś doświadczenia, albo przestajesz podejmować decyzje, albo podejmujesz decyzje bardzo zachowawcze, czyli tak na pół gwizdka, tak troszkę pójdę kroczek do przodu, ale nie za dużo. No i wszystkiego tego doświadczyłam. Teraz wiatr tutaj transformuje, kochani, czuję, jak taka niebieska fala przepływa i wymiata. Po prostu tu jest zamiatanie w tym momencie, to co teraz się dzieje. Pozwolę sobie w tym być.
I proszę o zasianie nowych ziaren, nowych wzorów dla wszystkich tych, którzy słuchają tego nagrania oraz dla mnie samej. A więc to jest pewnego rodzaju mechanizm obronny, który ma Ciebie bronić, który ma Ciebie chronić. Ale w pewnym momencie ten mechanizm obronny uprzykrza Ci życie. Powoduje, że Ty przestajesz po prostu wzrastać. Stoisz w miejscu i to Cię zaczyna uwierać, bo powstają pewnego rodzaju samoograniczenia, tak? Ale jak sobie z tym naprawdę poradzić? Wiecie, samo uświadomienie sobie, że ja do świata wychodzę z pozycji niemalutkiej Marzenki, która jest bezradna, która nie ma narzędzi, tylko ja do świata wychodzę, ja przedstawiam się światu, ja wysyłam do wszechświata energię, ja jestem dorosła. Ja, nawet jeżeli będzie sytuacja trudna, lękowa, ja nie działam z pozycji dziecka, bo dziecko się boi, dziecko ma lęki i teraz. Jasne, ważne jest, by przepracować temat wewnętrznego dziecka, ale moi kochani, proszę nie robić tego bardzo długo, nie babrać się w przeszłości, nie rozkminiać, nie analizować, nie wałkować na milion części, bo to nic dobrego nie da. Oczywiście bądź tyle, ile potrzebujesz, ale ruszaj naprzód, ok? Bo im dłużej grzebiesz w przeszłości, a odpowiedzi, które znajdujesz w przeszłości, jeszcze cię dodatkowo traumatyzują i ty jeszcze z tego powodu nie możesz ruszyć do przodu, to powiem wam, że lepiej tego tematu nie ruszaj bez kogoś, kto ci naprawdę jakby pomoże przez to przejść. Bo się zapętlisz. Po prostu zrobisz sobie bardzo duży problem. To jest moje zdanie, ja to tak czuję, ja to tak odbieram. I jedno uzdrawiające zdanie. Działam z pozycji dorosłej istoty. Więc jestem dorosła, więc nawet jeżeli pojawi się sytuacja, która będzie bardzo mocno związana właśnie z moim lękiem, to ja sobie poradzę. Dobra? Ja sobie poradzę. Ja się z tym zmierzę.
Ja przestaję uciekać przed sytuacjami, które wywołują we mnie lęk. Bo ja chcę iść level up. Ja chcę iść do góry. Ja dla siebie, nie by być nad kimś. No to już w ogóle nie, tak? To jest nie ten kierunek. Ja idę dla siebie, bo ja chcę doświadczać życia w pełni. Ja chcę się rozwijać. Jako ja, jako jednostka, tak? Więc ten obszar, który jest zalękniony w moim życiu, to jest dokładnie obszar mojej pracy. Czyli tam, gdzie jest coś, co ci sprawia najwięcej trudności, najwięcej lęku, to jest dokładnie obszar twojej pracy. I jeżeli ty wybierzesz mechanizm obronny, może jeszcze tego potrzebujesz, nie wiem. Zabranie mechanizmów obronnych w nieodpowiednim momencie też jest bardzo niedobre, bo jeżeli ktoś ci ściąga ten mechanizm obronny i wrzuca cię w sytuację lękową, a ty nie masz narzędzi, okej, ty nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, to to jakby dla twojego organizmu to jest po prostu informacja śmiertelna. Ja umieram, tak? Jeżeli już, może teraz mówię do tych, którzy pracują z ludźmi, tak? I to jest bardzo ważny przekaz. Jeżeli ty podejmujesz się pracy z człowiekiem, który jest totalnie zalękniony w danym obszarze, nie możesz mu jakby zdjąć tego mechanizmu obronnego i go zostawić z niczym, tylko jakby daj mu możliwość wybierania, tak? Niech on sobie ten mechanizm obronny jeszcze wybiera, ale jednocześnie pokaż mu alternatywę. Co może zrobić w takiej sytuacji? Daj mu nowy wzór, nowe natchnienie, nową inspirację, tak? Ja przekazuję Wam tą inspirację w postaci zdania. To Ty wybierasz, z jakiej pozycji idziesz do świata. Czy idziesz z pozycji małego chłopczyka, małej dziewczynki, czy idziesz z pozycji dorosłego mężczyzny, dorosłej kobiety. I poczuj się. Poczuj się dorosła, dorosła. Poczuj, jak z twoich stóp wyrastają korzenie, jak cię napełniają energią dojrzałości, energią dorosłości. To jest bardzo ważne. Mnie osobiście takie podejście bardzo pomogło w szybki sposób przepracować wiele tematów. O tak, jest jeszcze jeden temat w moim życiu, który wymaga uzdrowienia, ale to jest bardzo gruby kaliber, bo na to wydarzenie, no, można powiedzieć na to wydarzenie, tak, które miało miejsce w moim życiu, Ja nie miałam wpływu, ja byłam świadkiem pewnego wydarzenia, a później po latach po prostu, jakby to powiedzieć, byłam w sytuacji bezbronnej, gdzie nie mogłam się obronić, nie wiedziałam, jak się obronić, nie wiedziałam, jak wyjść z bardzo trudnej sytuacji. I powiem Wam, że ta myśl bardzo mocno mi pomaga, by też jakby zmierzyć się z tym tematem i go uzdrowić, by go odciąć. A teraz jest najlepszy czas, bo teraz mamy księżyc ubywający. I pamiętajcie też, że jeżeli, a wiem, że są tutaj ze mną ci, którzy też pracują właśnie w temacie duchowości, w tematach uzdrawiania, że to nie jest tak, że ty musisz być krystalicznie czysty i w ogóle, żeby wyjść do ludzi. Nie. Nikt nie potrzebuje idealnej ciebie i ludzie potrzebują autentycznego ciebie i skromnego ciebie. Bo wszystko to, co ja też mówię, co przekazuję, to płynie, bo ja się dzielę. Ja się dzielę tym. Jako przyjaciel ja się dzielę, ja podpowiadam, to idzie z przestrzeni serca. I wiem, że to działa. Wiem, że to działa i jestem o tym przekonana, bo mam tego dowody na sobie. I być może to nie zarezonuje z tobą, bo ty potrzebujesz czegoś innego. Ale na pewno znajdzie się ktoś, kto podziękuje za to nagranie i powie: tak, to jest dla mnie. To jest takie uwalniające. To zrozumienie, jak przedstawiam się światu, jakie sygnały wysyłam do świata. Czy wysyłam sygnał małej dziewczynki, roszczeniowej księżniczki, czy kobiety królowej, która z dumą, ale jednocześnie pokorą kroczy przez życie, która z odwagą staje twarzą w twarz z tym, co niewygodne i trudne. I z gracją podchodzi do rozwiązania pewnych tematów. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.